Hej, hej, witam serdecznie. Dzisiaj kolejny kalendarz adwentowy. Musimy się spieszyć, bo tutaj mi się robi już kolejka z tymi kalendarzami. A co chwilę znajduję coraz lepszy. Teraz będą same sztosy, także zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Tutaj już mamy taki akcent świąteczny. Kupiłam w Action choinkę pluszową, jaka milusia, taka poduszeczka. Żeby tu już było tak bardziej u nas świątecznie, no bo mamy tyle tych kalendarzy do otwierania jeszcze, także oj, będzie się działo. Są same wypasy. Zaczynamy od pierwszego. Catrice. Dzisiaj Catrice w takiej pięknej kosmetyczce. Kuferek mamy, a w niej przepiękne kosmetyki. Ja już nie mogę się doczekać. Usiądźcie wygodnie i oglądajcie, a ja biorę się za otwieranie. Pięknie to się prezentuje, blado-różowy kuferek ze złotymi detalami. Zabezpieczone tu są. Tu mamy wytłoczony napis Catrice. No i otwieramy. O, każdy produkt mamy w takiej ładnej saszetce. Ponumerowany widzę, fajnie. Jak to się ładnie prezentuje, spójrzcie. Piękne różne odcienie różu, fuksja, blado-różowy, aż do takiego czerwonego, bordowego. Tu chyba będzie nam się to zawijało, także może zostawimy tak. Gdzie jest jedyneczka? Czy to jest po kolei? Myślę, że chyba tak, bo widzę już tutaj pierwszy produkt i dość ciężki. Wow, no rewelacyjnie to się prezentuje. Idealny kalendarz na prezent dla kogoś, naprawdę. No, jak ja bym dostała taki prezent, to bym się naprawdę bardzo ucieszyła. Jest to wszystko związane. Czy tu się jakoś dostaniemy do tego? Tak. No i mamy pierwszy produkt. Jedyneczka. Ło, mamy nawet tutaj lustereczko. Ale ja Wam pokażę ten piękny odcień. Spójrzcie na to. Piękny, rozświetlający róż na policzki. Możemy go używać jako rozświetlacza. Mega. Pierwszy produkt trafiony jak dla mnie w dziesiątkę. Szukamy dwójeczki. Gdzie się ukrywa dwójka? Mamy dwójeczkę. Proszę, kolejny kosmetyk. Jak ja to kocham. Catrice zawsze robi fajne kalendarze. Ale frajda. Mamy tutaj, ło, musiałam włączyć lampę, bo już ciemno się zrobiło. Mamy pomadkę w kredce. Taki odcień. Wydaje się w kamerze jak jakiś pomarańczowy, taki nieciekawy, ale to jest taki fajny nudziak. Musicie uwierzyć mi na słowo i zobaczcie, jak fajnie się wykręca w tą i z powrotem. Super. No i przepiękne opakowanie, takie złote gwiazdeczki. Wszystko zrobione właśnie pod ten kalendarz. Drugi produkt. Rewelacja. Szukamy trójki. O, teraz fajnie jest po kolei.
W trójeczce, ja tu sobie będę to odkładać jakoś na bok, mamy rozświetlacz w sticku. Złoty odcień, ale jak pięknie pachnie. Przyjemnie jak jakieś ciasteczko. Czy to jest wykręcane? Tak, mamy wykręcany kolejny produkt, super. Tak się prezentuje. Wow, no, same sztosy. Czwóreczka. Jak fajnie to poukładali po kolei, super rewelacja. Takie niby nic Wam powiem, ale ile frajdy, a jak to się błyszczy. Muszę to otworzyć i Wam pokazać ten brokat. Jejku, lampa nie oddaje tego efektu, no nie. Złoty brokat, taki troszeczkę w róż wpadający. Rose gold, jakbym powiedziała, ale brokacisko. Wow. A co to w ogóle jest? Eyeshadow? Tak, mamy cień do powiek. Piękny. Jejku, jak się błyszczy. Na święta czy na Sylwestra będzie idealny. Nie wiem, jak wam to poukładać, żeby to było widoczne, ale zapraszam na podsumowanie tego kalendarza. Na samym końcu sprawdzimy dokładnie wszystkie produkty. To była czwóreczka, więc przechodzimy do numerku 5. A tu pojawia się pierwszy gadżet z akcesorii i mamy tutaj taką zawieszkę, breloczek. I z tego, co widziałam już na jakichś spoilerach, to będzie chyba breloczek do błyszczyka, do jakiejś pomadeczki chyba. Zostawimy to sobie tutaj z boczku, tak, żeby mieć na oku i sprawdzimy, co tam można będzie przyczepić. No i mamy Mikołajki, ale tu nic do tego breloczka nie ma. Tu siódemeczka się kryje, to za chwilkę. A pod szóstką mamy maskarę. Niepełnowymiarową, ale zobaczcie, jak to pięknie się prezentuje. Ładny kształt. Czarna volume, czyli pogrubiająca. Troszeczkę tu się odbłyskuje od lampy, także przepraszam, daję troszeczkę po oczach. Mamy silikonową szczoteczkę. I numerek 7. I tu pojawia się do bryloczka nasz gadżecik. Nie jest to lusterko ani błyszczyk, tylko taki czerwony balsamik do ust. Ale to się odbłyskuje, przepraszam. Ajajajajaj. Także to będzie do bryloczka. Już przepinam i zobaczymy, jak to się prezentuje. O, myślę, że fajnie to wygląda. Taka złota gwiazdeczka można sobie powiesić na choinkę, przypiąć do torebki. Także mamy już tutaj komplecik. Bryloczek z błyszczykiem. Taka gwiazdeczka, super. Dobrze, ja już nie będę tutaj się podniecać tym wszystkim, ale jest naprawdę rewelacja. Przechodzimy do ósemki. I tu jak widzicie mamy lakier do paznokci, ale pięknie to jest zapakowane, super pomysł. W tym roku mieli, w tamtym roku nie kupowałam ich kalendarza, a tym razem się skusiłam specjalnie <laughs> chyba dlatego, że zobaczyłam tą kosmetyczkę. Piękny, błyszczący, różowy lakier do paznokci. Mieni się drobinkami, no super, na pewno go sobie użyję na paznokcie w najbliższym czasie. Dziewiątka. Co to takie lekkie? A tu mamy puszek, okruszek, czyli do nakładania puder pod oko na przykład. Taką gąbeczkę mamy. Nie, no ale już otworzę. Ale po filmiku schowam sobie do takiej właśnie saszetki ten puszek. O. A dziesiątka. Co tam kryje? Jakaś kredeczka się kryje. I znów piękne opakowanie, złote gwiazdeczki. I tu mamy konturówkę do ust, właśnie w takim nudziakowym, pięknym kolorku. Myślę, że do tej pomadki idealny odcień. Tak, to będzie komplecik. Także mieliśmy tu konturóweczkę. Szukam jedenastki, ale nie widzę. Ja to mam w tym roku jakiegoś pecha do tych kalendarzy. <laughs> Jak mi w Art Deco pomadka gdzieś zwiała, to tutaj nie mamy jedenastki. No może się znajdzie, nie będę tutaj przedłużać. Otworzymy sobie dwunastkę. A tu mamy kolejny lakier do paznokci. Również przepiękny odcień, jak dla mnie taka złoto-srebrna poświata z brokatem. Piękny. Do tego brokatowego cienia do powiek będzie ślicznie wyglądał. No i przechodzimy do trzynastki. Może się znajdzie ta jedenastka, a może nie. No, w tym roku jest bardzo ciekawie, także oglądajcie każdy odcinek i każdy kalendarz, nie tylko, bo mam jeszcze boksa fajnego do otwarcia, także zapraszam. Może jutro, pojutrze go nagram. Trzynastka przed nami. Tu mamy kredeczkę, też piękne opakowanie świąteczne, a tu się kryje cień do powiek, no kredka, błyszcząca kredka do oczu w złotym odcieniu brokatowym. No rewelacja. Ja to się tak pomaluję, że nie wyjdę chyba na ulicę, jak to wszystko nałożę na siebie. <laughs> Ojejku, no dobrze. Czternastki teraz szukamy, tak? Czternastkę gdzieś widziałam, jak szukałam jedenastki, więc zaraz. Gdzie ja ją tu widziałam? Ona gdzieś tu spadła. Piętnastka, siedemnastka. O, jest. Czternastka. No teraz to już troszkę bałagan się zrobił. Zaraz zrobimy tu miejsce, może przesuniemy troszkę.
I będziemy kolejne okienka otwierać. O, tu mamy... Nie, to ja myślałam, a może to razem? Tak, tu mamy ten produkt właśnie do ust. Taki błyszczyk w tubeczce. Chyba taki odcień nawet różowy, nie chcę go otwierać, bo może cały ten zestaw właśnie do boksa dla Was na rozdanie. Damy tu cały komplecik dla kogoś. I to się będzie przypinać razem. O! Cały breloczek możemy sobie przypiąć do torebki. Będzie fajnie wyglądać. Tak powstał nam cały bryloczek. I teraz 15. No gdzie jest ta 11? Mamy kolejną konturóweczkę. I tu mamy odcień pasujący chyba nawet do tego bryloczka, błyszczyka. Taki róż, fuksja bym powiedziała. 16. Identyczne opakowanie jak w jedyneczce mieliśmy rozświetlający róż na policzki, a tu mamy rozświetlacz. O, ciekawe jaki odcień, na pewno jest lusterko. Tak, mamy lustereczko. Wow, złoty odcień. Spójrzcie, piękna tafla powstanie. No, troszeczkę od tej lampy się odbłyskuje. Oj, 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 przepraszam, ale piękny jest złoty odcień. Może jakoś tak tutaj postawię, żebyście widzieli. O, tak się prezentuje. O, a róż wyglądał tak, również błyszcząco. O, i podpasowały nam teraz lakiery do paznokci. Piękny komplecik powstał. 17. A tu mamy pędzel, taki szeroki, mięciutki pędzelek. Szukamy 18. O, jest 11, patrzcie, znalazła się nasza zguba. Szybko otwieram 11. A tu mamy takiego pisaczka. W pisaczku znajduje się, co tam się znajduje? Balsamik do ust. O, taki z pstryczkiem. I powiem Wam, że ma piękny, błyszczący odcień. Fajnie to się wszystko zgrywa, jak widzę. O, tu położymy go sobie. No i teraz 18. Dobrze, że znalazłam tą 11, to mogę spokojnie otwierać kolejne okienka. Teraz nie mogę znaleźć 18. Jest 18.
Kolejna konturówka do ust. Nie, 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 nie. To będzie kredeczka, Wam powiem, do oczu. Piękna taka śliweczka z drobinkami. Z fioletowymi drobinkami, ale powiem Wam, że to ktoś fajnie pomyślał. Ten rozświetlacz, ta kredeczka, błyszczyk, to tak fajnie się wszystko komponuje. Naprawdę rewelacja. Makijaż wyjdzie, hu, hu, hu. No na święta się tak pomaluje. No przecież nie do pracy. Co otwieraliśmy? 19 mamy tutaj, a ja szukam 20, już biorę. Pod numerem 19 mamy pędzelek do nakładania cieni, do powiek pewnie, zapewne. No akcesoria muszą być, a pod 20 co znajdziemy? Jakiś stick. I tu mamy kremowy w sticku, róż do policzków, ale chyba też się błyszczy. Nie, tym razem matowy produkt. O, taki na co dzień, to na pewno go zużyję. Tam mieliśmy rozświetlacz w sticku, to z tej strony zostawimy sobie ten róż. I przechodzimy do numerku 21. A tutaj się kryje chyba taki piękny złoty rozświetlacz. Uhuhuhuhuhu. Złoto na bogato i świątecznie, można powiedzieć. Ha, to nie jest rozświetlacz, proszę Państwa. Mamy taki brokatowy cień w kremie. Wow, muszę to zobaczyć. No i spójrzcie, jakby to fajnie wyglądało, ale już tutaj mamy fajny komplecik. O, pięknie. 22. Co tam się kryje? Chyba pomadka kolejna. Lip balm, czyli balsamik kolejny, tak jak mieliśmy ten jaśniejszy, tu mamy prawdopodobnie ciemniejszy. Również taki wyciskany, ale też kolorek ma fajny. O, ale Wam powiem, że wszystko tu się błyszczy. Jak lubicie błyski, to polecam. No rewelacja, taki będziecie mieli komplet już na 2 lata. <laughs> O nie, 23, zobaczcie, jaki piękny lakier do paznokci. Mi to nie przeszkadza, że trzeci jest, ale również piękny odcień. Mam taką pomadkę z jakiegoś kalendarza Art Deco i chyba z innego jeszcze Bastle Beauty. Także lakierek i taka pomadka. Pięknie, wszystko się ładnie komponuje. No i uwaga, uwaga. Okienko z numerem 24. Co tam się kryje? Topper Eyeshadow. Przepraszam za błysk. Zamknięty, zabezpieczony. Ale ja muszę otworzyć, żeby zobaczyć ten błysk na pewno.
Aj, aj, aj. O, tak się prezentuje. Wow. Piękna tafla. Nic dodać, nic ująć. Zapraszam na podsumowanie. Zaczniemy od kosmetyczki. Kosmetyczka już jest pusta. Nasz kuferek na pewno tutaj pomieści nasze dzisiejsze kosmetyki. I tak się prezentuje cały zestaw kosmetyków oraz akcesorii z naszego kalendarza adwentowego Catrice. Cena kalendarza to 39,90 euro, czyli około 160 zł. W Polsce będziecie mogli go znaleźć w takiej cenie, myślę. Dajcie znać koniecznie, czy już Wam się gdzieś pojawił ten kalendarz, może na stronce DM lub Zalando, nie mam pojęcia, gdzie możecie go znaleźć. U nas w każdej drogerii stacjonarnie będzie go można kupić. No ja go kupiłam akurat, tak jak widzieliście wczoraj, w drogerii DM. Dlatego żadnego linka Wam niestety tutaj nie podam w opisie. Tym razem nie będzie opisu. A co mieliśmy w środku? 3 lakierki do paznokci, rozświetlacze, róże, konturóweczki, błyszczyki, cienie do powiek, tusz do rzęs, breloczek, no i kilka akcesorii. Jak dla mnie mega wypas. Polecam gorąco, naprawdę się opłaca za tą cenę. No i ten kuferek dodatkowo, rewelacja. Czekam na Wasze opinie i komentarze. Do zobaczenia już jutro, bo jutro koreańska pielęgnacja. Cześć!